Dobra, no mam.
Uuu!
Zabiłem! Miecz Dionizosa!
To już jest mega. Dobra, 3, 4.
3, 4.
Nie no, o!
Jo! Siema, z tej strony Krzysimir, a dzisiaj wam wylosuję mieczyk 59, no czyli mieczyk Golema. No i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Teksturpaki podam wam oczywiście, jak bijecie 2000 lajków w 24 godziny po opublikowaniu filmu. No i co? Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siemaneczko widzowie, no a dzisiaj oczywiście jesteśmy na Minestarze, musimy sobie ogarnąć ekwipunek. No i jak widzicie, mam już na sobie pierwszego teksturpaka. Jest tutaj też teksturpak na miecze, są takie malutkie itemki, to jest bardzo fajne. Tutaj normalnie widać, że to jest miecz Neptuna. Wejdźmy sobie, widzę, na rynek, to będzie wtedy, patrzcie, widzę, to jest mieczyk Amora, bardzo podobny tutaj do miecza Nefertuma. No i tutaj bardzo wszystkie miecze są podobne do tych, co są na tych teksturpakach na miecze, więc to jest, widzę, bardzo wielki plus. No i co, w dzisiejszym odcinku Wam zaprezentuję jeszcze dwa najlepsze teksturpaki, pobijemy się na nim, no i widzę, zobaczycie, widzę, jak to wygląda, no, ale najpierw, widzę, musimy ogarnąć sobie itemki, więc... Dobra, widzę, kupujemy sobie totemyki, bo no naprawdę potrzebujemy ich dość sporo. Jeszcze widzę przed kupieniem tutaj oczywiście totemów, to sobie schowam tutaj te totemiki. No i wystawimy parę smoczych fajerwerek, bo dostałem je, widzę, od widza. No i ja bym je z chęcią sprzedał, bo widziałem, że one chodzą tak... Przed chwilą parę już wystawiłem, widzowie, ale chciałem wam to teraz pokazać. Tutaj wystawiam ja po 600, zobaczymy, czy ktoś taniej wystawia, żebyśmy my mieli najtaniej. No i dobra, widzę, będziemy wystawiali po 600 dolarków jedną. Tutaj możemy wystawić w sumie za 1100, żeby może ktoś się skusi. Tutaj za 600 i będziemy, widzę, tak to wystawiali. No i zobaczymy, widzę, czy ktoś się w końcu skusi na zakup takiego czegoś. Widzę, ja ciągle wystawiam te smocze fajerwerki, no i później zobaczymy, ile będzie z tego kasy, no bo dostałem to od widza, no i powiedział mi, żebym to sobie sprzedał. Zobaczymy, widzę, jaki będzie z tego zarobek. Elegancko, 600 dolarków, pyk. Widzę, tutaj elegancko to schodzi. Widzę, zobaczymy, jak to będzie schodzić, bo te itemy się dopiero za 2 minuty ustawią. Widzę, zobaczymy, jak to będzie schodzić, bo patrzcie, jak wystawicie. Teraz jeszcze mi się to nie sprzeda, musimy poczekać 2 minuty. Dobra, widzę, więc wystawiamy to wszystko. No i za około 2 minutki sprawdzimy, widzę, czy coś nam się sprzedało. A teraz, widzę, pójdziemy się bić na najlepszych teksturpakach. O, mamy już, widzę, tutaj limit wystawionych, więc po prostu schowamy te smocze fajerwerki tutaj elegancko. Wezmę sobie, widzę, tutaj te totemy, wezmę sobie te totemy elegancko, pyk, pyk, tutaj te. Weźmy sobie, widzę, to wygrzmoćmy po prostu stąd, to tak. Widzę, musimy oczywiście wziąć też usuwacze i kobłęby, będą nam niezbędne. Mamy dobrego seta, widzowie, i mieczyk, więc spróbujemy, widzę, zdominować. No i pójdziemy na H1 się, widzę, bić. Teraz, widzę, wezmę jakąś elytrę Robinka, bo ja tutaj mam. Mam, widzę, tutaj elytrę Robinka, więc po prostu sobie dobierzemy jeszcze jeden totemik. No i musimy jeszcze...
Mamy jeszcze, widzę, knoka tutaj sobie weźmiemy, żeby knokać po prostu ludzi. No i widzę, lecimy w poszukiwaniu ofiar, może zaraz pójdziemy na tamtą lepszą strefę dla lepszych graczy, ale najpierw zobaczmy, co się tutaj dzieje. Mamy tutaj jakiegoś Grande Filipka, zobaczymy, na pewno mu będziemy dużo bili. To ten dostał? Tutaj zobaczymy. Widzę, oni go tam nieźle mocno biją. Zobaczymy, widzę, co się tutaj dzieje. Pyk, tutaj mamy kolejnego, musimy ich dobrze, widzę, łebować, jak chcemy ich zabić. Jakiegoś mamy spoconego Bartusia, tutaj mamy Dodolik, więc widzę, najpierw sobie chwilę pogramy na tym teksturpaku, a później sobie pójdziemy na inne, widzę, teksturpaki. Ale co tu się dzieje? Tutaj pada jakiś ziomeczek, ale dobra, dajmy mu łeba, pyk, zobaczymy. Pyk, totem! Nie, nie było totemu, bo się bardzo jakiś typek za nami poci i musimy, widzę, chyba zaraz po prostu odlecieć i przeżyć. I chyba pójdziemy, widzę, po prostu na lepszą strefę dla lepszych graczy. No i zobaczymy, widzę, kto tam będzie. Ja już jestem gotowy do pójścia na strefę dla o wiele lepszych graczy. No i po prostu bierzemy tą złociastą łopatę. No i zobaczymy, widzę, czy ktoś tutaj za nami wejdzie. Widzę, nikogo nie ma, ale ja mam taką ciekawą taktykę na tutaj na znalezienie ludzi. Wpiszemy sobie, widzę, hub, co nie? No i widzę, idziemy sobie, widzowie, oczywiście na lobby serwerowe. No i patrzcie, mamy tryb box pvp i respi nas na innym sektorze. Byliśmy na H1. No i widzę, będziemy tak chodzili, bo jeszcze jest parę sektorów, ale może możliwe, że nikogo nie ma na tej strefie po prostu też. Tutaj pyk, ale nie, już nas tepa na to same CH, więc musimy tam tutaj zobaczyć. Dobra, widzę, ja mam pomysł. Pójdźmy na razie na spawna i zobaczmy jeszcze inny sektor, czyli H3. Widzę, lecimy na tą strefę dla o wiele lepszych graczy. No i zobaczymy na H3, też tutaj nikogo nie ma, więc jeszcze raz zrobimy taktykę, widzę, z przelogowywaniem się. No i zobaczymy, widzę, czy ktoś tutaj będzie na H4. Czy ciekawe, czy teraz nas tepnie na... No tepnął nas na H2, ale nikogo tu nie ma. Dobra, widzowie, tutaj znalazłem jakąś dość ciekawą klepę. Jest tutaj jakaś podróbka Krzysimira, więc pokażemy mu sojusz. Mamy tutaj jakiegoś gracza. On ma chyba mieczyk taki co ja, więc prawie tam padnął. I dobra, i widzę, szukamy jakichś ciekawych ofiar. Tutaj mamy ziomka w łebach. Dobra, ej, dostajemy plecy, więc musimy bardzo uważać, widzę, na tych graczy. Tutaj nam tutaj jakiś bije. Dobra, i za jakiś czas, widzę, zmienię wam to opaka, więc oglądajcie ten odcinek do końca, bo będą mistrzowskie teksturpaki. No na pewno na nich bijecie topeczkę albo coś takiego. Tutaj, widzowie, znajdźmy jakiś tutaj graczy, którzy są po prostu na tych elytrach, nie? Ja z nim idę one bez klat, no i zobaczymy, czy uda nam się go zabić. No bo ma tutaj nikle murek, ktoś tam w ogóle kopie sobie miodek na chillku, no i zobaczymy, widzowie. Pyk! Widzę, oni nas biją.
Widzę, więc musimy sobie uważać. Dobra, widzę, normalnie taką taktykę robimy, no ale kurde, no co to się właśnie stanęło, to sam nie mam pytań. Weźmy, zróbmy tak, tak. No i widzę, zobaczymy, widzę, czy teraz uda nam się go zabić, no bo już było naprawdę dość blisko, no i widzę, lecimy z nim. Widzę, co się dzieje? Widzę, padłem od jakiegoś mojego syna, od Krzysimira, podłoga, podłoga, ty, więc jest problem. Ja widzę, nie gram na tym teksturpaku, idziemy go zmienić, nie? Nie widzę, co się stało. No straciłem, no, jeden z najlepszych mieczy na serwerze. Możecie za to, widzę, zostawić lajka i suba z dzwonem i napisać smutną buźkę w komentarzu i nie wiem, jakoś pocieszyć, no na przykład tym lajkiem, widzę, jak mówię. Ale dobra, widzę, wywalamy to i to, no i ogarniam sobie itemy, no i włączam kolejnego teksturpaka. Widzowie, a oto kolejny teksturpak, ma on teksty na sety i jak i na miecze. Ma on takie ciekawe totemy, no bardzo są nowoczesne i malutkie. Miecze są dość normalne, bardzo fajne partiklesy. Bardzo fajny dźwięk, widzę, jedzenia koksa, sami posłuchajcie. No i ogólnie cały teksturpak według mnie się kozacko prezentuje, a na końcu zostanie no teksturpak, o którego bardzo dużo osób się pytało. No i widzowie, tutaj widzę, na pewno widzę, że tam jest tamten Krzysimir, który mnie zabił i zobaczymy, czy ma ze mnie mieczyk flesza. No niestety dało mi kilo, więc raczej na pewno ma. Widzę, jest tutaj jakiś klan koper, więc tutaj... Widzę, wlecimy sobie w strefę i zobaczymy, widzowie. No i po prostu patrzcie, patrzcie jak się spocili, nie? Więc spróbujemy po prostu kogoś zabić. Tutaj znajdźmy pierwszego oponenta. Raz! To ten... Widzowie, ja nawet nie przetrwałem sekundy, a kolejny raz zginąłem. Ten odcinek, widzę, powinien się nazywać, że robię największą liczbę deadów w 10 minut, więc naprawdę, widzę, zostawcie to lajka. Ja sobie ogarnąłem itemy, jakiś mieczyk Neptuna, no jakiś secik, który miałem w Enderchestie. No i nie widzę, pójdziemy jeszcze raz tą strefę, jeszcze raz mi ktoś, widzę, tak chamsko zabije, to ja nie wiem, co ja tam zrobię. Zobaczmy, ile mamy jeszcze tych chłopak, mamy ostatnią, więc nie wiem, czy będziemy ją brali, a tam i tak ludzi, no, będzie łatwo zabić, więc widzę, zobaczymy, widzę. Więc, no po prostu polecimy na tą strefę, najpierw zobaczmy, czy ktoś tam będzie ciekawy. No jak nie, to połebujemy ludzi, no i będziemy ich sami bili. No to kolega udaje, że wisi. Ej, widzę, on wisi! Albo udawał! To ten! Widzę, no nie, on udawał, że ma laga i no niestety to się może dla nas skończyć, no niestety tragicznie, więc spróbujemy, widzę, przeżyć, ale nie wiadomo, widzę, więc zostawcie lajka, jeśli uważacie, że przeżyję. No i dobra, widzę, spróbujemy. Dostałem jakiegoś laga takiego chwilowego. Dobra, pyk. Weźmy się. Co jest? Ja nie chcę pobijać kolejnego rekordu deadów. Dobra, widzę, zróbmy tak, tak, tak. No i widzę, zaraz pewnie przejdziemy do kolejnego teksturpaka. To ten?
To jest ten kolega, który nas widzę tam wcześniej na ławiłanie, ale nas trochę mnie ścina trochę, nie wiem czemu. No i odlatujemy sobie, widzowie, piszemy im eleczkę taką niepokorną. No i widzowie, wlecę tam jeszcze raz, pójdę na ten. No i widzę, zobaczymy, czy uda się ich tam zdropować. Weźmy to, całe eku widzę normalnie totemów. No i co? Lecimy tam. Dobra, widzowie, no i oto czas no na chyba najlepszego teksturpaka. Takie ładne miecze, patrzcie, jaki błękitny. Słuchajcie dźwięku koksa, zarąbisty, no sety defaultowe, ale według mnie to jest fajne. No i patrzcie, lecimy sobie, no i zaraz wam pokażę, czym ten teksturpak się naprawdę wyróżnia. Widzę, zaraz się już dowiecie, o co chodzi w tym teksturpaku, bo tak naprawdę, no, ale fajnie się komponują. I już widzę, widzicie, no ale dźwięk totemów to jakieś moje dzikie ryki ze streama, więc to jest bardzo ciekawe. Ten teksturpak mi został podesłany przez widza, więc spróbujemy zadziąbać tego gracza jeszcze tu. Dobra, ale no niestety się nie udało. No ale przyciszę sobie trochę Minecrafta, abyście nie słyszeli na cały głos tych ryków aż. Więc jego, widzę, ten Kuba RM udaje laga. Weźmy, widzę, musimy jakoś się stąd... Widzę, oni ciągle udają tego laga jak debile, więc spróbujemy się... Widzę, dostaję ciągle jakieś takie ścinki. Spróbujemy zabić to Sentino. Totem? Totem? Dobra, widzę, musimy jakoś przeżyć, ale ten, dzięki temu totemom jakoś mi zawsze lepiej idzie, więc to jest, widzę, zawaliste. Słuchajcie tego dźwięku. To jestem, widzę, jak ja, jakby ktoś nie wiedział, ale dobra, weźmy sobie te totemy. Pyk, zróbmy. Widzę, znowu mnie ściło, ja będę musiał zrestartować sobie fetera. Weźmy, zróbmy tak. Spokojnie! Bo oni się spocili już, widzę. Widzę, jak już nie macie totemów, to pokażę wam, co robicie. Bierzecie se... O kurde, tak nie robicie. Robicie se szalker? Dobra, uciekamy sobie elegancko. Jeszcze spróbujemy go zadziąbać. Widzę, zadziąbiemy go może? Nie, chyba już niestety nie, ale kurde! Widzowie, wywaliłem się chyba 300 raz dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Strzelcie suba z łapę w górę. Straciłem tyle rankingu, że należy się chyba like. No i kozackie teksturpaki. Chcecie więcej odcinków? No to strzelcie suba z łapę w górę. No i co? Elo!